Czy zdarzyło ci się kiedyś złapać na tym, że narzekasz prawie automatycznie, tak jakby twoje usta mówiły coś, czego twoja świadomość nawet nie zdążyła zauważyć? W pewnym wieku, zwykle między 40 a 60 rokiem życia, człowiek zaczyna rozumieć coś bolesnego. Świat nie zmienia się tylko dlatego, że o nim narzekamy. A jednak wciąż to robimy. Czasem codziennie, czasem w myślach, czasem w rozmowach, które powtarzają się jak zepsuta płyta. W psychologii istnieje jedno zdanie, które idealnie pasuje do dorosłego człowieka uwięzionego w nawyku narzekania. Jeśli powtarzasz historię wystarczająco długo, zaczynasz w nią wierzyć. Carl Jung powiedziałby, że narzekanie to nie tylko słowa, to energia, która próbuje wydostać się z miejsca, którego nie potrafimy świadomie dotknąć. To, czego nie chcemy zobaczyć w sobie, zamieniamy w opowieści o świecie, o polityce, o współmałżonku, o dzieciach, o pracy, o niesprawiedliwości losu. Zamiast zejść w głąb, szukamy winnych na zewnątrz. Ale jest jeszcze coś ważniejszego. Po 40 roku życia narzekanie staje się czymś groźniejszym niż chwilową frustracją. Zaczyna kształtować twoją tożsamość, wpływać na twoje zdrowie psychiczne, na relacje, a nawet na sposób, w jaki twój mózg filtruje rzeczywistość. W pewnym momencie nie narzekasz dlatego, że coś jest złe. Narzekasz dlatego, że bez tego nie wiesz już, kim jesteś. Właśnie dlatego ten film jest tak ważny. Nie po to, by cię zawstydzać. Nie po to, by powiedzieć: przestań narzekać, bo to złe. Nie. Chodzi o coś znacznie głębszego. Zrozumienie, co w tobie tak naprawdę mówi, kiedy narzekasz. Zrozumienie, co próbujesz ukryć, czego nie wypowiedziałeś, co woła o uwagę. Bo kiedy to zobaczysz, naprawdę zobaczysz, narzekanie przestaje być twoim panem. Staje się sygnałem, informacją, drogowskazem. I to jest moment, w którym zaczyna się wewnętrzna zmiana. Dzisiejszy materiał to 5 psychologicznych powodów, dla których narzekanie niszczy twoją energię, twoje relacje i twoją wolność wewnętrzną, wyjaśnionych językiem Junga i najnowszej psychologii. Zaczniemy od miejsca, w którym rodzi się cały problem, od labiryntu wewnętrznego, do którego wprowadza cię każde nieuświadomione narzekanie. Narzekanie prawie nigdy nie zaczyna się ze złości. Zaczyna się z bólu. Czegoś, co nie poszło tak, jak chciałeś. Jakiejś niespełnionej obietnicy życia, która wciąż wbija się pod skórę. Na początku narzekanie jest próbą ulgi. Człowiek mówi: to nie było fair, to mnie zraniło, nie wiem, co z tym zrobić.
To naturalne, to ludzkie. Problem zaczyna się wtedy, gdy narzekanie nie jest już reakcją na sytuację, lecz nawykowym sposobem przeżywania świata. Zamiast zobaczyć fakt, zaczynasz opowiadać historię, wciąż tę samą. Zmieniają się tylko okoliczności i osoby, którym ją sprzedajesz. Każde powtórzone narzekanie bez działania wysyła do twojej psychiki komunikat. Jestem bezsilny, nic ode mnie nie zależy, inni są winni. I tak powoli buduje się w tobie coś, co psychologia nazywa learned helplessness, wyuczoną bezradnością. Z zewnątrz wygląda to jak narzekanie. W środku tworzy się więzienie psychiczne, w którym przestajesz wierzyć w jakąkolwiek zmianę. Jung mawiał, to, czego nie uświadamiasz, kieruje twoim życiem, a ty nazywasz to przeznaczeniem. Narzekanie to właśnie to nieuświadomienie. Zamiast przyznać, boję się zmiany, nie chcę stracić kontroli, nie wiem, kim będę, jeśli przestanę cierpieć, tworzysz narrację o świecie, który jest zły, jest trudny, jest niesprawiedliwy. W ten sposób powstaje labirynt. Im więcej narzekasz, tym bardziej czujesz się zagubiony. Im bardziej czujesz się zagubiony, tym więcej narzekasz. A każdy zakręt w tym labiryncie prowadzi cię z powrotem do punktu wyjścia. Najbardziej niebezpieczne jest to, że ten labirynt z czasem staje się znajomy. A to, co znajome, choćby bolało, daje poczucie kontroli. Dopiero kiedy zobaczysz, że narzekanie nie jest opisem świata, lecz mechanizmem obronnym twojej psychiki, możesz zacząć wracać do wyjścia. Twój mózg nie jest neutralny. On uczy się ciebie każdego dnia, w każdej myśli, w każdym nawyku. Neuroplastyczność to jego niezwykła zdolność do zmieniania swojej struktury w odpowiedzi na to, co powtarzasz. A narzekanie jest jedną z rzeczy, które powtarzamy najłatwiej. Za każdym razem, gdy narzekasz, twój mózg wzmacnia połączenia nerwowe związane z krytyką, negatywnym filtrem i pesymistyczną interpretacją zdarzeń. Po pewnym czasie powstaje autostrada neuronalna, szeroka, szybka, wygodna. Wystarczy drobiazg, a mózg automatycznie kieruje cię w stronę skargi. To dlatego osoby, które narzekają często, nie potrzebują realnego powodu, aby narzekać. Ich mózg zaczyna to robić sam z siebie, jakby odtwarzał zapamiętany odruch. Najważniejsze jest to, że mózg działa według zasady znajdź to, czego szukasz. Jeśli szukasz potwierdzenia, że świat jest trudny, znajdziesz. Jeśli szukasz ludzi, którzy cię zawodzą, również znajdziesz. Jeśli szukasz dowodów, że nic się nie zmienia, mózg poda ci je na tacy. To nie magia, to neurobiologia. Narzekanie jest jak soczewka, która zniekształca rzeczywistość. Im częściej jej używasz, tym bardziej twój mózg uważa, że to jedyny sposób widzenia świata.
Przestajesz zauważać dobre chwile, drobne gesty, maleńkie zwycięstwa. Znikają z pola widzenia. Nie dlatego, że ich nie ma, ale dlatego, że twój mózg ich nie filtruje. Jung powiedziałby, że w takiej sytuacji ego zaczyna żyć własną narracją, a nie prawdą. Narracją, w której ty jesteś bohaterem skrzywdzonym, niedocenionym, zapomnianym. To uwalnia od odpowiedzialności, ale kosztuje bardzo drogo. Tracisz wpływ na swoje życie. Bo jak masz wprowadzić zmianę, skoro twój mózg ciągle powtarza: nie ma sensu i tak się nie uda, świat jest przeciwko tobie. To jest sedno problemu. Narzekanie nie opisuje rzeczywistości. Narzekanie tworzy twoją rzeczywistość. Ale jest też dobra wiadomość. Skoro mózg potrafi nauczyć się narzekania, potrafi również nauczyć się czegoś innego. Wystarczy zmienić kierunek uwagi. Nie siłą, nie przymusem, tylko świadomym wyborem. Chcę widzieć więcej niż moje skargi. To pierwszy krok do odzyskania psychicznej wolności. Są w życiu momenty, kiedy człowiek nie tylko przeżywa ból, ale zaczyna się z nim utożsamiać. I właśnie wtedy narzekanie przestaje być reakcją, staje się tożsamością. W psychologii mówi się o czymś, co Jung nazwał personą zranioną. To maska, którą zakładamy, kiedy świat sprawia nam ból, a my nie wiemy, jak go unieść. Na początku ma nas chronić, ale z czasem zaczyna nas definiować. W pewnym wieku, szczególnie po 40 i 50 roku życia, człowiek nosi w sobie tyle historii, tyle zawodów, tyle ran, że łatwo uwierzyć, taki już jestem. Ten, któremu życie nie sprzyja. Ta, której nikt nigdy nie docenił. Ten, który zawsze musi walczyć. I jeśli wypowiadasz te słowa wystarczająco często, zaczynają brzmieć jak prawda. To, co nazywasz szczerością, często jest tylko utwardzoną opowieścią o bólu, którego nigdy nie miałeś odwagi dotknąć. Narzekanie przestaje być komunikatem o sytuacji, staje się komunikatem o tobie, a to niezwykle niebezpieczne, bo kiedy narzekanie staje się częścią tożsamości, każda próba zmiany jest odbierana jako zagrożenie. Jeśli przez lata powtarzałeś: mam pecha, ludzie zawsze mnie zawodzą, ja już taki jestem, to jak masz nagle uwierzyć, że możesz działać inaczej? Dla psychiki byłoby to jak utrata gruntu pod nogami. Dlatego wiele osób podświadomie wybiera narzekanie zamiast wzrostu. To znane, to przewidywalne, to bolesne, ale znajome. Jung powiedział, że człowiek woli znane cierpienie niż nieznaną zmianę. Dlatego wewnętrzna transformacja zawsze zaczyna się od jednego, brutalnie szczerego pytania: kim jestem, kiedy przestaję narzekać? Wielu dorosłych nie zna odpowiedzi, bo narzekanie wypełniło im luki w tożsamości, te miejsca, w których potrzebowali odwagi, decyzji, działania, a zamiast tego wybrali opowieść o niemocy.
Ale właśnie w tym miejscu istnieje największa szansa. Jeśli narzekanie może stać się twoją tożsamością, to znaczy, że możesz również zbudować nową, opartą nie na bólu, lecz na świadomości. I to właśnie otwiera drzwi do głębszej pracy. Zobaczenia, jak narzekanie chroni cię przed ryzykiem, którego wciąż się boisz. Narzekanie często wygląda jak złość, frustracja, irytacja, ale pod spodem prawie zawsze kryje się coś znacznie bardziej delikatnego – lęk. Lęk przed zmianą, lęk przed porażką, lęk przed tym, że jeśli spróbujesz, może się nie udać. Dorosły człowiek doskonale wie, że każde działanie niesie ryzyko. Po 40-50 roku życia ryzyko to wydaje się jeszcze cięższe, bo masz już za sobą tyle doświadczeń, że każde kolejne rozczarowanie boli bardziej, a więc psychika podsuwa ci mechanizm ochronny – narzekanie. Bo narzekanie daje pewien rodzaj ulgi, pozwala powiedzieć: chciałbym, ale się nie da. To nie moja wina. Świat jest przeciwko mnie. A jeśli to wszystko prawda, to nie musisz spróbować, nie musisz ryzykować, nie musisz konfrontować się z możliwością, że coś pójdzie nie tak. To genialny, choć destrukcyjny sposób, by uniknąć działania. Jung twierdził, że psyche zrobi wszystko, by ochronić ego przed zranieniem, nawet jeśli ceną za to będzie utknięcie w stagnacji. I właśnie dlatego narzekanie jest tak kuszące. Zamyka drzwi przed zmianą, zanim w ogóle do nich podejdziesz. Zwróć uwagę na ten mechanizm. Jeśli narzekasz na swoją pracę, nie musisz szukać nowej. Jeśli narzekasz na związek, nie musisz go naprawiać ani odejść. Jeśli narzekasz na swoje zdrowie, nie musisz zmieniać nawyków. Jeśli narzekasz na ludzi, nie musisz ryzykować bliskości. Narzekanie nie jest więc słabością charakteru. Jest tarczą, czasem ostatnią, jaką masz. Ale każda tarcza, jeśli nosisz ją zbyt długo, zaczyna być ciężarem. I nagle okazuje się, że nie chroni cię już przed światem, tylko blokuje ci drogę. Największą ironią narzekania jest to, że ktoś, kto skarży się cały czas, wcale nie jest słaby. On jest przerażony. I ten strach trzyma w miejscu mocniej niż jakiekolwiek zewnętrzne ograniczenie. Prawdziwa zmiana zaczyna się wtedy, kiedy masz odwagę nazwać ten lęk po imieniu. Nie po to, by go pokonać, ale by przestał rządzić twoim życiem z ukrycia. W kolejnym rozdziale zobaczymy, jak narzekanie wpływa na ludzi wokół ciebie. Często w sposób, którego nawet nie zauważasz. Człowiek, który często narzeka, zwykle ma dobre intencje. On nie chce krzywdzić innych, chce jedynie być wysłuchany, zrozumiany, zauważony.
Ale psychologia relacji jest bezlitosna. Energię czuć mocniej niż słowa. A narzekanie ma bardzo ciężką energię. Z czasem zaczyna oddziaływać na innych jak mgła, która powoli osiada na każdym, kto z tobą żyje, mieszka, pracuje. Na początku ludzie współczują, później próbują pomóc, a jeszcze później zaczynają się odsuwać. Nie dlatego, że są źli, ale dlatego, że psychika dorosłego człowieka ma ograniczoną pojemność na cudzy ból, szczególnie taki, którego nie towarzyszy gotowość do zmiany. W relacjach pojawia się coś, co psycholodzy nazywają negatywnym sprzężeniem zwrotnym. Im bardziej narzekasz, tym mniej ludzie chcą cię słuchać. Im mniej ludzie cię słuchają, tym bardziej czujesz się samotny. Im bardziej czujesz się samotny, tym więcej narzekasz. I tak powstaje relacyjna spirala, z której trudno wyjść. Jest jeszcze coś. Narzekanie jest zaraźliwe. Badania nad emocjami pokazują, że nasz układ nerwowy synchronizuje się z układem nerwowym osób, wśród których przebywamy. Dlatego jeśli długo słuchasz narzekającej osoby, możesz poczuć się wyczerpany, przygnębiony, a nawet rozdrażniony, mimo że nic złego się nie wydarzyło. Właśnie dlatego narzekanie jako fundament relacji jest tak destrukcyjne. Tworzy więzi oparte na bólu, nie na wzajemnym wsparciu. Zbliża ludzi tylko pozornie, bo łączy was wspólna krzywda, nie wspólna siła. I tutaj pojawia się bolesna prawda, o której Jung mówił często. To, czego nie rozwiązujemy w sobie, ranimy tym innych. Jeśli twoje narzekanie stało się rytuałem obecności, czymś, co wnosisz do każdej rozmowy, to prawdopodobnie nie zauważyłeś, jak bardzo wpływa na atmosferę w twoim domu. Jak twoje dzieci, partner, współpracownicy zaczynają omijać pewne tematy, by nie usłyszeć kolejnej skargi. Jak rośnie dystans, który nigdy nie miał się pojawić. Ale to wszystko można odwrócić, zaczynając od zrozumienia, skąd bierze się to narzekanie i kogo tak naprawdę próbujesz chronić. Następny rozdział dotknie jednego z najgłębszych aspektów tej dynamiki. Cienia, który, zgodnie z myślą Junga, często mówi przez nas, kiedy narzekamy. Carl Jung twierdził, że każdy z nas nosi w sobie cień, część osobowości, której nie chcemy widzieć, której się wstydzimy, którą wypieramy. To w tej ciemnej przestrzeni kryją się nasze lęki, agresja, potrzeby, zazdrość, gniew, poczucie niższości i wszystko to, co nie pasuje do obrazu dobrego człowieka, jakim chcemy być. A kiedy nie mamy odwagi stanąć twarzą w twarz z własnym cieniem, zaczyna dziać się coś subtelnego. Zaczynamy go projektować na świat. Narzekanie jest jednym z najczęstszych sposobów tej projekcji. Zamiast powiedzieć „jestem zmęczony”, mówisz „ludzie są wyczerpujący”.
Zamiast przyznać nie radzę sobie, mówisz, życie mnie ciągle testuje. Zamiast zobaczyć własną agresję, widzisz ją wszędzie. U partnera, u współpracowników, u obcych. W ten sposób rzeczywistość staje się ekranem, na który rzutujesz swoje niewypowiedziane emocje. A narzekanie jest ścieżką, przez którą cień wydostaje się na powierzchnię, nie wprost, ale w formie pretensji, skarg, krytyki. Jung mawiał, to co odrzucasz, wraca jako los. Jeśli odrzucasz własną złość, zaczniesz widzieć w innych ludzi, którzy cię drażnią. Jeśli odrzucasz własne poczucie bezradności, będziesz narzekać na świat bez zasad i sensu. Jeśli odrzucasz własną potrzebę zmiany, zobaczysz tylko przeszkody, nie rozwiązania. W ten sposób narzekanie staje się lustrem, tylko odwróconym. Pokazuje nie to, co jest na zewnątrz, ale to, czego najbardziej nie chcesz widzieć w sobie. Dlatego tak trudno przestać narzekać, bo narzekanie nie jest problemem, jest objawem. Objawem braku integracji własnego cienia, objawem bólu, którego nie chcesz poczuć, objawem części ciebie, którą próbujesz ukryć za słowami, historiami, pretensjami. A jednak właśnie tutaj kryje się największa szansa, bo kiedy przestajesz narzekać, cień nie znika. On wreszcie może zostać zobaczony. A to pierwszy krok do transformacji, do której Jung odwiecznie zapraszał, do stania się człowiekiem wewnętrznie pełnym. W następnym rozdziale spojrzymy na coś równie ważnego. Jak narzekanie staje się sposobem na uniknięcie bólu, który wciąż czeka, by go przeżyć. W życiu dorosłego człowieka są momenty, których nie da się przeskoczyć. Rozczarowania, odejścia, straty, rozstania, starzenie się, niespełnione marzenia. To wszystko wymaga jednego – żałoby. Nie takiej teatralnej, ale tej cichej, wewnętrznej zgody na to, że coś się skończyło i nie wróci. Ale wiele osób nie potrafi tej żałoby przeżyć. Bo żałoba to kontakt z najgłębszą warstwą bólu, a tego boimy się najbardziej. I wtedy pojawia się narzekanie. Narzekanie działa jak emocjonalny znieczulacz. Pozwala mówić o problemie bez dotykania jego serca. Pozwala opowiadać historię bez przeżycia jej konsekwencji. Pozwala być ofiarą sytuacji, ale nie jej uczestnikiem. Człowiek narzeka nie dlatego, że sprawa jest świeża, ale dlatego, że jest niezamknięta. To, co miało zostać opłakane, zostaje opowiadane. To, co miało zostać przeżyte, zostaje przerzucone na świat zewnętrzny. To, co potrzebowało ciszy, dostaje 1000 słów. W głębi duszy narzekanie często chroni przed jedną, najtrudniejszą prawdą.
To już minęło. I ja muszę się z tym pogodzić. Ludzie narzekają na swoje małżeństwo, choć ono emocjonalnie umarło lata temu. Narzekają na pracę, która dawno przestała ich rozwijać. Narzekają na młodość, która nie wróci. Na dzieci, które wyjechały. Na relacje, które się rozpadły. Na decyzje, których nie można cofnąć. Każde takie narzekanie jest wołaniem o żałobę, której nigdy nie było. Jung mówił, że człowiek nie może wejść w nowe życie, jeśli nie pochował starego. A my często próbujemy zrobić to odwrotnie. Trzymamy się przeszłości, jednocześnie narzekając, że nie daje nam szczęścia. Dopiero kiedy odważysz się przeżyć ból, zamiast o nim mówić, zaczynasz naprawdę wracać do życia. Narzekanie przestaje mieć sens, bo nie ma już czego przykrywać. A wtedy otwiera się to, co najważniejsze. Tu i teraz, czyli przestrzeń, do której nie można wejść, jeśli trzyma cię przeszłość. W kolejnym rozdziale zobaczymy, jak narzekanie zabiera ci właśnie tę przestrzeń – obecność. Jednym z najpoważniejszych skutków narzekania, choć rzadko o tym mówimy, jest utrata kontaktu z teraźniejszością. Narzekanie żyje w dwóch miejscach, ale nigdy tu i teraz. Jest albo w przeszłości. Powinienem był. Dlaczego to mnie spotkało? Gdybym wtedy zrobił inaczej. Albo w przyszłości. Co jeśli znowu się nie uda? Na pewno będzie gorzej. Zawsze mam pod górkę. A teraźniejszość? Teraźniejszość w tym czasie przecieka przez palce jak woda. Narzekanie działa jak emocjonalny hałas. Zagłusza subtelne sygnały życia, małe przyjemności, codzienne piękno, wewnętrzny spokój. Zabiera uwagę, a gdzie idzie uwaga, tam idzie cała twoja energia. Przez to zaczynasz żyć nie w świecie realnym, lecz w świecie interpretacji. To bardzo jungowskie zjawisko. Nie widzisz już faktów, widzisz jedynie swoje projekcje, swoje obawy, swoje wspomnienia i swoje lęki. W efekcie nic cię nie cieszy tak, jak mogłoby, nic nie jest wystarczająco dobre, wszystko jest obciążone historią, którą przynosisz ze sobą. Psychologia współczesna pokazuje, że chroniczne narzekanie zwiększa poziom kortyzolu, zaburza koncentrację, potęguje lęk i obniża odporność psychiczną. To dlatego po długim narzekaniu czujesz się zmęczony, jakby coś wysysało z ciebie energię, bo naprawdę wysysa twój własny umysł. Ale jest w tym coś jeszcze trudniejszego. Narzekanie odcina cię od relacji z samym sobą. Kiedy jesteś uwięziony w analizowaniu przeszłości albo przewidywaniu przyszłości, nie słyszysz siebie dzisiaj. Nie czujesz, czego potrzebujesz. Nie zauważasz momentów, w których mogłeś wybrać inaczej. Nie widzisz okazji, które pojawiają się w tu i teraz. Jung powiedziałby, że narzekanie odcina cię od twojego jaźni, od tego, co w tobie głębokie, mądre, spokojne.
Dopiero kiedy zauważysz, że większość twojego narzekania dotyczy czegoś, czego już nie ma, albo czego jeszcze nie ma, możesz odzyskać dostęp do chwili obecnej. A w teraźniejszości rodzi się jedyna prawdziwa rzecz, którą masz – możliwość wyboru. W następnym rozdziale zobaczymy, jak można przekierować tę energię z narzekania na wdzięczność i jak drastycznie zmienia to sposób, w jaki działa twój mózg. Narzekanie i wdzięczność to dwie energie, które nie mogą zamieszkać w tym samym miejscu. To jak ciemność i światło, jedno znika, gdy pojawia się drugie. Psychologia pokazuje, że praktykowanie wdzięczności dosłownie przebudowuje mózg. Zwiększa aktywność w obszarach odpowiedzialnych za poczucie sensu, spokój, regulację emocji. Zmniejsza natomiast aktywność w centrach odpowiedzialnych za lęk i reakcje stresowe. Co to oznacza w praktyce? Że mózg osoby wdzięcznej zaczyna widzieć świat inaczej. Nie dlatego, że świat się zmienił, ale dlatego, że zmienił się filtr, przez który go oglądasz. A filtr wdzięczności jest przeciwieństwem filtra narzekania. Narzekanie mówi: brakuje mi, nie mam, nie dostaję tego, czego chcę. Świat jest mi coś winien. Wdzięczność mówi: ta widzę, co mam, doceniam, co jest, dostrzegam dobro, które wcześniej ignorowałem. I tu pojawia się najważniejsza prawda. Narzekanie i wdzięczność nie są emocjami. Są nawykami percepcji. Tak jak mózg może nauczyć się automatycznego wyszukiwania problemów, tak samo może nauczyć się wyszukiwania mikrodobrostanów, drobnych momentów ulgi, piękna i sensu. Ale jest w tym coś jeszcze głębszego, jungowskiego. Wdzięczność sprowadza cię do rzeczywistości, do tego, co jest, a narzekanie przenosi cię w to, czego nie ma. Wdzięczność przywraca ci agencyjność. Kiedy widzisz, że masz choćby mały wpływ, choćby jeden dobry element, jedną rzecz, którą możesz docenić, zaczynasz odzyskiwać wewnętrzną moc. Narzekanie tę moc odbiera. Mówi: jestem ofiarą. Wdzięczność mówi: jestem obecny. To dlatego jedna praktyka wdzięczności dziennie, 3 zdania, 3 minuty, potrafi wywołać zmiany, których nie udaje się wywołać miesiącami pracy nad niewidzialnymi problemami. Wdzięczność to nie optymizm, to nie naiwność, to nie udawanie, że życie jest idealne. Wdzięczność to dyscyplina uwagi, dzięki której twój mózg przestaje żywić się tym, co cię osłabia, a zaczyna wzmacniać to, co daje energię. Kiedy praktykujesz wdzięczność, narzekanie traci paliwo. A kiedy narzekanie traci paliwo, pojawia się przestrzeń na świadomy wybór. I to właśnie o tym wyborze będzie ostatni rozdział.
W pewnym momencie dorosłego życia pojawia się pytanie, które trudno zignorować. Czy chcę tylko opowiadać o swoim życiu? Czy naprawdę chcę je przeżyć? Narzekanie jest formą życia obok siebie. Jest komentowaniem, analizowaniem, przewidywaniem, wspominaniem, wszystkim oprócz realnego uczestnictwa. Jest jak oglądanie własnej historii zza szyby, ale życie, prawdziwe życie, zaczyna się dopiero tam, gdzie kończy się narzekanie. Bo dopiero wtedy zostajesz z czymś, czego narzekanie tak długo pomagało unikać. Z odpowiedzialnością. Kiedy przestajesz narzekać, nagle widzisz jasno, co możesz zmienić, czego zmienić nie możesz i gdzie oszukujesz sam siebie. To bywa bolesne. Dlatego wiele osób woli wrócić do narzekania, bo tam przynajmniej wiedzą, kim są. Ale ktoś, kto naprawdę dojrzewa, zaczyna rozumieć, że narzekanie jest wyborem, a nie faktem. I że równie dobrze można wybrać inaczej. Jung powiedziałby, że każdy człowiek stoi na granicy dwóch światów: świata automatyzmu i świata świadomości. Narzekanie należy do pierwszego, decyzja do drugiego. Kiedy wybierasz świadomość, zaczynasz odzyskiwać wewnętrzną sprawczość. Nie dlatego, że wszystko idzie po twojej myśli, ale dlatego, że przestajesz reagować jak ktoś, komu zabrano stery. Zaczynasz działać jak ktoś, kto ma je w ręku. To nie jest spektakularna zmiana. Czasem zaczyna się od drobiazgu, od niepowiedzenia jednej skargi, od zauważenia jednego dobrego elementu dnia, od zadania sobie pytania, a co ja mogę zrobić? Ale to właśnie te małe rzeczy tworzą nowy kierunek, nową drogę, nowy sposób życia. Bo w końcu wszystko sprowadza się do jednego wyboru. Czy chcesz karmić energię, która cię osłabia, czy energię, która cię wzmacnia? Narzekanie jest łatwe, życie świadome trudniejsze. Ale to drugie jest jedyną drogą, która prowadzi do wolności, do sensu, do wewnętrznego spokoju. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że w twoim wnętrzu istnieje coś bardzo ważnego. Gotowość, by zobaczyć siebie naprawdę. Narzekanie jest łatwe, znajome i społecznie akceptowane, ale ty poszedłeś dalej. Zajrzałeś pod powierzchnię słów, w głąb psychiki, tam, gdzie rodzą się prawdziwe motywy i prawdziwe zranienia. Przeszliśmy przez 10 obszarów, w których narzekanie nie jest tylko przyzwyczajeniem, ale sygnałem. Sygnałem lęku, sygnałem bólu, sygnałem pustki, sygnałem niespełnionej żałoby, sygnałem nieintegrowanego cienia, sygnałem braku obecności, sygnałem odcięcia od własnej mocy. Jung powiedział, że prawdziwa przemiana zaczyna się wtedy, kiedy człowiek przestaje unikać prawdy o sobie. A prawda o narzekaniu jest taka: to, co mówisz o świecie, bardzo często mówi o tobie.
A to, co powtarzasz, zaczyna cię tworzyć. Ale w tym właśnie tkwi największa szansa. Jeśli narzekanie może cię ukształtować, to wdzięczność, świadomość i działanie mogą cię przebudować. Aby domknąć ten proces, zostawiam ci kilka praktycznych wskazówek. Prostych, ale niezwykle transformujących. 1. Zauważ pierwszy impuls. Narzekanie zaczyna się w ułamku sekundy. Nie chodzi o to, by je tłumić, ale by je zauważyć. Świadomość to pierwszy krok do zmiany. 2. Zadaj sobie pytanie, o czym naprawdę mówię? O sytuacji, o strachu, o przeszłości, czy o czymś, czego nie chcesz poczuć? Trzeci. Zamień jedną skargę dziennie na jedno zdanie wdzięczności. Nie chodzi o wielkie rzeczy. Chodzi o zmianę kierunku uwagi, o nowe ścieżki neuronalne. 4. Zrób jedną małą rzecz, zamiast mówić o wielkiej. Działanie, nawet drobne, przełamuje cykl narzekania skuteczniej niż jakakolwiek refleksja. 5. Daj sobie prawo do żałoby. To, co nieopłakane, będzie wracać w formie skargi. Kiedy pozwolisz sobie poczuć stratę, odzyskasz siłę. Narzekanie to nie charakter, to nie taka twoja natura. To nawyk psychiczny, który można oswoić, zrozumieć i zastąpić czymś, co naprawdę cię wzmacnia. Ostatecznie wszystko sprowadza się do jednego pytania. Czy chcesz żyć świadomie? Bo jeśli tak, to masz w sobie całą moc, by zacząć jeszcze dziś.